Nazywam się Joanna Czasnowicz. Jestem magistrem farmacji. Wraz z portalem aptekarz.pl przygotowaliśmy cykl filmów pod tytułem Parenting w aptece. W dzisiejszym odcinku omówimy paracetamol pod kątem stosowania u kobiet ciężarnych oraz matek karmiących. Na dystrybucję leku do mleka matki wpływa wiele czynników. Podstawowym, decydującym o przenikaniu leku do pokarmu jest stężenie w osoczu matki. Istotne znaczenie odgrywa także stopień wiązania leku z białkami osocza. Słaba zdolność wiązania leku z tymi białkami ułatwia przenikanie leku do pokarmu. Podobnie wpływa mała masa cząsteczkowa. Istotnym czynnikiem ułatwiającym przenikanie leków do mleka matki jest ich lipofilność. Im jest ona większa, tym lek łatwiej przenika przez błony lipidowe, a tym samym do pokarmu matki. Jonizacja leku również ma duże znaczenie. pH mleka matki wynosi około 7,1, dlatego leki przechodzące w stan zjonizowany w środowisku kwasowym będą chętniej pozostawać w pokarmie niż w osoczu. Ostatnio podkreśla się znaczenie zdolności przenikania leków z osocza do mleka. Im jest ona mniejsza, tym bardziej można lek stosować w okresie karmienia. Ostatnio podkreśla się znaczenie zdolności przenikania leków z osocza do mleka. Im jest ona mniejsza, tym bezpieczniej można lek stosować w okresie karmienia. Paracetamol wykazuje działanie przeciwbólowe i przeciwgorączkowe. Działa w ośrodkowym układzie nerwowym. Mechanizm jego działania związany jest z hamowaniem aktywności cyklooksygenazy w mózgu i rdzeniu kręgowym. Nie wykazuje działania przeciwzapalnego, ponieważ praktycznie nie hamuje aktywności cyklooksygenaz w tkankach obwodowych. Paracetamol jest wydzielany w bardzo małych ilościach do mleka kobiecego, a ilość, jaką niemowlę może otrzymać z mlekiem matki, jest znacznie niższa niż zwykła dawka pediatryczna. Według klasyfikacji profesora Hale'a paracetamol należy do klasy L1, czyli leków najbezpieczniejszych, zgodnych z karmieniem piersią. Bezpieczeństwo dzieciaczków podczas karmienia piersią jest potwierdzone. A jak sprawa wygląda u dzieci znajdujących się w brzuchu mamy? Według klasyfikacji FDA paracetamol zaliczany był do kategorii B. Do tej kategorii zaliczano substancje lecznicze, dla których w badaniach przedklinicznych na zwierzętach nie wykazano szkodliwego wpływu na płód, ale nie przeprowadzono badań klinicznych u kobiet w ciąży.
Aktualnie FDA dąży do zniesienia kategorii A, B, C, D i X, a decyzje terapeutyczne powinny być podejmowane na bazie najnowszych doniesień naukowych i badań klinicznych. Niektóre agencje lekowe, jak australijska, zaliczają paracetamol do kategorii A. W tej kategorii znajdują się substancje stosowane w przeszłości wśród dużej liczby kobiet i nie zaobserwowano większego ryzyka. Dotychczas wykazano, że paracetamol w ciąży nie wiąże się ze zwiększonym ryzykiem wad rozwojowych dziecka. Dodatkowo paracetamol zaliczany jest według kategorii profesora Briggsa do substancji o niskim ryzyku dla dziecka. Badania nie wykazują znaczącego ryzyka toksyczności paracetamolu. Kobiety ciężarne mogą odetchnąć z ulgą, ponieważ uznaje się, że paracetamol w dawkach terapeutycznych i przy krótkotrwałym stosowaniu jest bezpieczny we wszystkich trzech trymestrach ciąży oraz w czasie laktacji. Dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do kliknięcia subskrypcji na naszym kanale Farmacja TV oraz zachęcam do śledzenia kolejnych odcinków.